Obecnie cała uwaga znów kieruje się na Carlo Acutisa, a to, co się dzieje wokół jego grobu, jest naprawdę niezwykłe. Ostatnio miało miejsce nowe, wyjątkowe zdarzenie, które zwróciło uwagę na jego postać. Jednym z najbardziej znaczących cudów przypisywanych Carlo Acutisowi jest historia dziewczyny z Kostaryki, która studiowała we Włoszech. Niedawno przeniosła się do Florencji, gdzie 2 lata temu miała poważny wypadek. Spadła z roweru i doznała poważnego urazu głowy. Po operacji lekarze ocenili, że uraz czaszkowo-mózgowy jest niezwykle ciężki i że szanse na przeżycie są minimalne. W takich przypadkach, jeśli pacjent przeżyje, zwykle cierpi na trwałe uszkodzenia, które uniemożliwiają normalne życie. Zrozpaczona matka, pełna niezwykłej wiary, udała się do Asyżu, gdzie modliła się przy grobie młodego Carlo Acutisa i zostawiła list z prośbą o wstawiennictwo. Po modlitwie dziewczyna zaczęła oddychać samodzielnie i zaczęła się odzyskiwać. Obecnie jest na progu ukończenia studiów i powrotu do normalnego życia. Warto jednak pamiętać, że to nie święty czyni cuda. Jedynie Bóg ma taką moc. Święty jest raczej pośrednikiem, poprzez którego wierni proszą Boga o pomoc. Co jest teraz szczególnie zaskakujące, to nowe zdarzenie, które przyciągnęło uwagę wielu osób. Proszę, zostań z nami, bo to, co się wydarzyło, może cię naprawdę zaskoczyć. Na razie możesz w komentarzach pod tym filmem prosić Carlo Acutisa o wstawiennictwo, tak jak zrobiła to matka dziewczyny z Kostaryki. Wpisz swoją prośbę o pomoc w ważnej sprawie. Przechodząc do sedna sprawy, niedawno miało miejsce wydarzenie, które można uznać za cudowne i które poruszyło serca i umysły ludzi na całym świecie. Spowodowało to niespotykaną dotąd falę odwiedzin w miejscu spoczynku Carlo Acutisa. Aby lepiej zrozumieć jego postać, warto krótko przybliżyć sylwetkę Giovanniego Carlo Acutisa. Carlo Acutis urodził się 3 maja 1991 roku w tętniącej życiem Londynie, jednak większość swojego dzieciństwa spędził w Mediolanie we Włoszech, gdzie rozpoczął swoją niezwykłą drogę. Od najmłodszych lat Carlo wykazywał niezachwianą wiarę, która wydawała się emanować z samego wnętrza jego duszy. Jego oddanie Bogu nie było jedynie chwilową fazą ani powierzchownym zwyczajem, było integralną częścią jego tożsamości, kształtującą każdy aspekt jego życia. W wieku 7 lat, po przyjęciu pierwszej Komunii Świętej, Carlo podjął decyzję, która miała znacząco wpłynąć na jego duchową drogę. Zaczął codziennie uczestniczyć w mszy świętej, zanurzając się w świętych rytuałach i modlitwach, które stały się fundamentem jego wiary. Oprócz tego codziennie odmawiał różaniec, znajdując pocieszenie i siłę w powtarzaniu tych starożytnych modlitw.
Duchowość Carlo nie ograniczała się do ściany kościoła oraz kartki świętych tekstów dla Carlo Acutisa były czymś więcej niż tylko elementami materialnymi. Były jak żywa, oddychająca rzeczywistość, która wypełniała całe jego istnienie. Jego pragnienie zbliżenia się do Boga było nieustanną siłą, która kierowała jego działaniami i kształtowała jego spojrzenie na otaczający świat. Choć wiara była fundamentem jego życia, nie była jedynym aspektem jego niezwykłej osobowości. Carlo był również technologicznym geniuszem, który posiadał wrodzone zrozumienie świata cyfrowego i niezaspokojoną ciekawość odkrywania jego możliwości. W wieku, gdy większość dzieci cieszyła się grą w gry komputerowe lub oglądaniem kreskówek, Carlo samodzielnie zgłębiał zawiłości programowania komputerowego. Zauważył ogromny potencjał technologii jako narzędzia do szerzenia przesłania Bożej miłości i przyciągania ludzi do wiary. W wieku 11 lat Carlo rozpoczął projekt, który na zawsze miał zdefiniować jego dziedzictwo. Z ambitną i bezprecedensową wizją postanowił stworzyć stronę internetową, która miałaby katalogować i dokumentować wszystkie uznane przez Kościół katolicki cuda eucharystyczne. Jego celem było wykorzystanie mocy internetu, aby te niezwykłe wydarzenia były dostępne dla ludzi na całym świecie, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy coraz bardziej zanurzeni byli w świecie cyfrowym. Dzięki swojej stronie internetowej Carlo starał się umocnić wiarę wierzących, dostarczając namacalnych dowodów na cudowną moc Eucharystii. Rozumiał, że w świecie, w którym często dominują sceptycyzm i wątpliwości, możliwość świadectwa o tych niezwykłych wydarzeniach mogłaby działać jako potężny katalizator duchowego wzrostu i odnowy. Niestety, ziemska podróż Carlo została brutalnie przerwana w 2006 roku, kiedy w wieku zaledwie 15 lat zdiagnozowano u niego białaczkę. Było to niszczące uderzenie, nie tylko dla Carlo i jego rodziny, ale także dla wszystkich, którzy zostali dotknięci jego dobrocią i niezachwianą wiarą. Mimo tej strasznej próby, wiara Carlo nigdy nie osłabła. Przyjął swoją chorobę z łaską i godnością, która zdumiewała, biorąc pod uwagę jego młody wiek, oferując wszystkim przykłady nieustannej nadziei i wewnętrznej siły. W obliczu cierpień Carlo Acutis udowodnił swoją odwagę, spokój i oddanie, stając się dla wielu źródłem nadziei i inspiracji. Jego postawa podczas trudnych prób stanowiła latarnię dla wszystkich, którzy śledzili jego podróż. Jego śmierć 12 października 2006 roku była głęboką stratą, lecz nie zakończyła jego historii. Wręcz przeciwnie, oznaczała początek nowego rozdziału, w którym jego dziedzictwo rosło i rozwijało się w sposób, który niewielu mogło przewidzieć.
10 października 2020 roku w starożytnym Asyżu, gdzie Carlo zawsze marzył o spoczynku, papież Franciszek beatyfikował go, oficjalnie uznając jego życie za pełne cnót i świętości. To ważne wydarzenie stanowiło punkt zwrotny w postrzeganiu Carlo, przemieniając go z lokalnej postaci w globalny symbol wiary i inspiracji. Świat poznał Carlo jako apostoła Eucharystii i technologiczną wizję. Młody człowiek, który w doskonały sposób połączył swoją miłość do Boga z pasją do technologii, stał się wzorem do naśladowania dla młodzieży na całym świecie, pokazując, że można żyć życiem pełnym świętości i celu, nawet w przyspieszonym, często świeckim świecie XXI wieku. W 2024 roku Kościół katolicki podjął ostateczny krok, uznając niezwykłe życie Carlo i jego wpływ na świat. Został formalnie kanonizowany, stając się świętym Carlo Acutisem, jasnym przykładem tego, co oznacza życie poświęcone Bogu i służbie innym. Po ogłoszeniu kanonizacji zaczęło się dziać coś naprawdę niezwykłego. Ludzie z różnych warstw społecznych, przyciągani historią tego młodego świętego i cudami przypisywanymi jego wstawiennictwu, zaczęli masowo przybywać do jego grobu. Wyglądało to na wielkie przebudzenie, zbiorowe uznanie mocy wiary i potencjału dobra, które drzemie w każdym z nas. A teraz dochodzimy do zaskakujących doniesień. W czerwcu 2022 roku badania mikroskopowe płatka róży z ogrodu otaczającego jego grób ujawniły coś nadzwyczajnego. Płatek, który został zebrany przez matkę Carlo, Antoniettę, jako pamiątka, nie stracił koloru ani nie zwiędł nawet po upływie 6 czy 7 lat. Wręcz przeciwnie, nadal wchłaniał wodę i utrzymywał swoją żywą barwę, jakby wciąż był częścią świeżej róży. Zaintrygowana tym odkryciem uczennica o imieniu Luisa zabrała jeden z płatków do szkoły, gdzie wraz z nauczycielką poddały go szczegółowemu badaniu mikroskopowemu. Wyniki były zadziwiające. Komórki roślinne płatka były doskonale zachowane, bez oznak rozkładu czy pogorszenia. Wyglądało to, jakby płatek zatrzymał się w czasie, z jego pięknem i żywotnością zatrzymanymi na wieczność. Dalsze badania przeprowadzone przez doktora Giovanniego Rodrigo ujawniły, że cały system przewodzący w płatku, odpowiedzialny za transport wody i składników odżywczych w roślinie, był nadal nienaruszony. To odkrycie podważyło prawa natury. Jak możliwe, że płatek oddzielony od źródła życia nadal prosperuje przez tak długi czas? Odpowiedź wydaje się leżeć w sferze cudu. Płatek, dzięki wstawiennictwu świętego Carlo Acutisa, otrzymał specjalną łaskę, boskie wsparcie, które pozwoliło mu przetrwać jako żywe świadectwo mocy wiary.
Refleksja nad życiem i dziedzictwem świętego Carlo Acutisa uczy nas, że jego niezłomna wiara, nawet w obliczu najcięższych wyzwań, pozostaje dla nas źródłem głębokich lekcji. Przypomina nam, że również my posiadamy zdolność do odporności i duchowego wzrostu. Życie Carlo pokazuje, że nasze talenty i umiejętności, niezależnie od tego, jak różne czy pozornie niezwiązane z wiarą, mogą być używane na chwałę Boga. Udowodnił, że nowoczesny świat z wszystkimi swoimi technologicznymi osiągnięciami nie musi być barierą dla duchowego wzrostu, lecz raczej potężnym narzędziem do szerzenia przesłania Bożej miłości. Carlo Acutis pokazał, jak ogromną moc transformacyjną ma łaska i akceptacja, oddając swoje cierpienia i trudności dla dobra Kościoła i świata. Jego życie przypomina nam, że nawet w najciemniejszych chwilach naszego życia można znaleźć sens i cel. Najważniejsze jest jednak to, że życie Carlo jest dowodem na trwałą moc miłości i pokory. Nie żył swoją wiarą poprzez wielkie gesty czy publiczne wystąpienia, lecz poprzez nieustanną, cichą praktykę współczucia i służby innym. Teraz zachęcam Cię, abyś w komentarzach poniżej tego filmu prosił o wstawiennictwo Carlo Acutisa. Może właśnie teraz czeka na Ciebie wielki cud. Wpisz swoją prośbę o pomoc w ważnej sprawie w komentarzach poniżej. Ale zanim się pożegnamy, jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą powinieneś wiedzieć. Istnieje przerażająca przepowiednia dotycząca papieża Franciszka i roku 2024. Kliknij na wideo na ekranie, aby dowiedzieć się wszystkiego. Do zobaczenia w następnym filmie. Żegnaj. Obecnie cała uwaga znów kieruje się na Carlo Acutisa, a to, co się dzieje wokół jego grobu, jest naprawdę niezwykłe. Ostatnio miało miejsce nowe, wyjątkowe zdarzenie, które zwróciło uwagę na jego postać. Jednym z najbardziej znaczących cudów przypisywanych Carlo Acutisowi jest historia dziewczyny z Kostaryki, która studiowała we Włoszech. Niedawno przeniosła się do Florencji, gdzie 2 lata temu miała poważny wypadek. Spadła z roweru i doznała poważnego urazu głowy. Po operacji lekarze ocenili, że uraz czaszkowo-mózgowy jest niezwykle ciężki i że szanse na przeżycie są minimalne. W takich przypadkach, jeśli pacjent przeżyje, zwykle cierpi na trwałe uszkodzenia, które uniemożliwiają normalne życie. Zrozpaczona matka, pełna niezwykłej wiary, udała się do Asyżu, gdzie modliła się przy grobie młodego Carlo Acutisa i zostawiła list z prośbą o wstawiennictwo.
Po modlitwie dziewczyna zaczęła oddychać samodzielnie i zaczęła się odzyskiwać. Obecnie jest na progu ukończenia studiów i powrotu do normalnego życia. Warto jednak pamiętać, że to nie święty czyni cuda. Jedynie Bóg ma taką moc. Święty jest raczej pośrednikiem, poprzez którego wierni proszą Boga o pomoc. Co jest teraz szczególnie zaskakujące, to nowe zdarzenie, które przyciągnęło uwagę wielu osób. Proszę, zostań z nami, bo to, co się wydarzyło, może cię naprawdę zaskoczyć. Na razie możesz w komentarzach pod tym filmem prosić Carlo Acutisa o wstawiennictwo, tak jak zrobiła to matka dziewczyny z Kostaryki. Wpisz swoją prośbę o pomoc w ważnej sprawie. Przechodząc do sedna sprawy, niedawno miało miejsce wydarzenie, które można uznać za cudowne i które poruszyło serca i umysły ludzi na całym świecie. Spowodowało to niespotykaną dotąd falę odwiedzin w miejscu spoczynku Carlo Acutisa. Aby lepiej zrozumieć jego postać, warto krótko przybliżyć sylwetkę Giovanniego Carlo Acutisa. Carlo Acutis urodził się 3 maja 1991 roku w tętniącej życiem Londynie, jednak większość swojego dzieciństwa spędził w Mediolanie we Włoszech, gdzie rozpoczął swoją niezwykłą drogę. Od najmłodszych lat Carlo wykazywał niezachwianą wiarę, która wydawała się emanować z samego wnętrza jego duszy. Jego oddanie Bogu nie było jedynie chwilową fazą ani powierzchownym zwyczajem, było integralną częścią jego tożsamości, kształtującą każdy aspekt jego życia. W wieku 7 lat, po przyjęciu pierwszej Komunii Świętej, Carlo podjął decyzję, która miała znacząco wpłynąć na jego duchową drogę. Zaczął codziennie uczestniczyć w mszy świętej, zanurzając się w świętych rytuałach i modlitwach, które stały się fundamentem jego wiary. Oprócz tego codziennie odmawiał różaniec, znajdując pocieszenie i siłę w powtarzaniu tych starożytnych modlitw. Duchowość Carlo nie ograniczała się do ściany kościoła oraz kartki świętych tekstów dla Carlo Acutisa były czymś więcej niż tylko elementami materialnymi. Były jak żywa, oddychająca rzeczywistość, która wypełniała całe jego istnienie. Jego pragnienie zbliżenia się do Boga było nieustanną siłą, która kierowała jego działaniami i kształtowała jego spojrzenie na otaczający świat. Choć wiara była fundamentem jego życia, nie była jedynym aspektem jego niezwykłej osobowości. Carlo był również technologicznym geniuszem, który posiadał wrodzone zrozumienie świata cyfrowego i niezaspokojoną ciekawość odkrywania jego możliwości. W wieku, gdy większość dzieci cieszyła się grą w gry komputerowe lub oglądaniem kreskówek, Carlo samodzielnie zgłębiał zawiłości programowania komputerowego. Zauważył ogromny potencjał technologii jako narzędzia do szerzenia przesłania Bożej miłości i przyciągania ludzi do wiary.
W wieku 11 lat Carlo rozpoczął projekt, który na zawsze miał zdefiniować jego dziedzictwo. Z ambitną i bezprecedensową wizją postanowił stworzyć stronę internetową, która miałaby katalogować i dokumentować wszystkie uznane przez Kościół katolicki cuda eucharystyczne. Jego celem było wykorzystanie mocy internetu, aby te niezwykłe wydarzenia były dostępne dla ludzi na całym świecie, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy coraz bardziej zanurzeni byli w świecie cyfrowym. Dzięki swojej stronie internetowej Carlo starał się umocnić wiarę wierzących, dostarczając namacalnych dowodów na cudowną moc Eucharystii. Rozumiał, że w świecie, w którym często dominują sceptycyzm i wątpliwości, możliwość świadectwa o tych niezwykłych wydarzeniach mogłaby działać jako potężny katalizator duchowego wzrostu i odnowy. Niestety, ziemska podróż Carlo została brutalnie przerwana w 2006 roku, kiedy w wieku zaledwie 15 lat zdiagnozowano u niego białaczkę. Było to niszczące uderzenie, nie tylko dla Carlo i jego rodziny, ale także dla wszystkich, którzy zostali dotknięci jego dobrocią i niezachwianą wiarą. Mimo tej strasznej próby, wiara Carlo nigdy nie osłabła. Przyjął swoją chorobę z łaską i godnością, która zdumiewała, biorąc pod uwagę jego młody wiek, oferując wszystkim przykłady nieustannej nadziei i wewnętrznej siły.